Gdzie jesteś?
Tu. W serduszku.
Jedziemy przez serduszko.
Ła! Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian. Jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu.
Albania zaskoczyła nas pozytywnie. Tanio, smacznie, ciepło. Ponoć w styczniu w Tiranie jest średnio około 7 stopni na plusie. W czerwcu nie ma za dużo turystów, przynajmniej na północy. Jeśli ktoś lubi górzyste drogi, to też będzie zadowolony.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Idziemy sobie na zamek w Szkodrze. Albania jeszcze Albania. Dobra, Iwona, dlaczego jesteś taka?
Bo mnie wszystko boli, bolą mnie plecy.
Pokaż, powiedz czemu. Pokaż.
Nie mam humorku.
To białe, to proszę sobie nie wyobrażać, to jest ten krem, nie żadne ropienie od oparzenia.
To krem. O, Damianku.
A tam jest zamek na górze. Albańska panna młoda.
Ładnie wygląda. Chyba.
Całkiem niezła. Ledwo widać, ale tam jest jezioro. Zamek ogólnie jest położony 130 metrów nad poziomem morza i oznacza to, że nie jest to aż tak wysoko. Koszulka, torba. No, magnesy normalka, ale ręczniki, piłka do kopania w flagę albańską lub kosowską. To ciekawe. Mieliśmy zamiar tutaj zostać przez jeden dzień, ale uznaliśmy, że jedziemy do baru.
Wjechaliśmy, to mi się wydawało, że to miasto jest malutkie, ale nie jest. Wcześniej wyjechaliśmy, bo ten upał jest nieznośny. O, ale w Polsce też jest teraz gorąco.
To co, lepiej marznąć?
No, na pewno nie się tak spalać na plaży, bo to jest boli wszystko, bolą plecy.
Czyli mówisz, że plaża to nie jest dla nas.
Nie, bo my tylko cierpimy. No nie mam komentarza na naszą głupotę teraz.
Dlatego będzie teraz przybliżenie na flagę albańską. Bo ona po prostu wybrała niewłaściwy strój na plażę. Nie widzisz, jak się trzeba było ubrać?
Ojej.
Tak wygląda, o, zamek, ruiny zamku. Tak wygląda zmęczony żołnierz, który wbiegł na ten zamek, próbuje go zdobyć i zdobył go.
Ruina Iwany.
Drugie podwórko już zdobył.
Drugie podwórko?
No. No bo to jest second yard się nazywa, nie? To drugie podwórko jakby.
Pole może.
Tam już się nic nie dzieje.
Tu można nawet.
O, tam jest wieża.
Ale tam...
Rzeka. Ale taka ładny, ładny kolor w ogóle tej rzeki, nie? Taki niebieski.
Jeśli to wygląda, czy co to jest?
I tam daleko jezioro, które jest na granicy Albanii i Czarnogóry.
Ale Albanii mniejszą część ma.
Dokładnie.
A nazywa się tak jak to miasto.
Jezioro Szkoderskie.
40 minut stąd jest morze.
Wejście do muzeum jest płatne, dodatkowo 150 albo 50 dla dzieci. Wyjeżdżamy już. Już jest granica. A to my. Pewnie ciemni jak nie wiadomo co, ale tacy jesteśmy opaleni po prostu, opaleni. No i czekamy. Jak na razie najdłuższa kolejka, jaką mieliśmy.
No.
<laughs>
Już mamy dosyć. <laughs> Żartuję.
No, gorąco jest, to mamy dosyć. Okej. Do zobaczenia po stronie czarnogórskiej.
Czarnogórski. Tu jesteśmy już.
<laughs> W Czarnogórze, w ogóle się nie spodziewałem. Normalnie była granica, nie? Czekaliśmy chyba z 20 minut, no to i tak na nasze tutaj standardy to było długo, wow, 20 minut, nie?
Długo. Ale za nami już taka kolejka była, że wow.
Tak, 5 minut dłużej, później byśmy przyjechali i byśmy czekali chyba z godzinę. Tak czy siak, ciepło było takie, że trzeba było otwierać drzwi, żeby przyjechać. Pan bardzo dobrze mówił po polsku, powiedział Polska, dziękuję i do widzenia.
Proszę, do widzenia.
No i wystarczyło, nie? Pan na granicy. I się okazało, że to jest granica jedno tak jakby przejście na wjazd i wyjazd. W sensie już nie ma drugiej tak jakby strony granicy, jest tylko jedna, jakby jedna strona.
Tak jakby tylko czarnogórska to była. O, tutaj jest
Pieczątka.
pieczątka.
Pan się w ogóle nie pytał też o ubezpieczenie samochodu?
No, tylko wziął dokument samochodu, nawet o prawo jazdy się twoje nie pytał.
No.
Śmiesznie. Ale jakoś taka była taka napięta atmosfera ludzi na tej granicy. Tak chyba dlatego, że trzeba było długo czekać. Wszyscy tacy stresowi chodzili.
I tak gorąco też, nie?
No.
A to raczej z tego gorąca.
No to pa.
Jak na razie ładnie.
Są tu drogi tak wąskie, że dwa większe samochody nie są się w stanie wyminąć.
Według gogli to była najkrótsza trasa ze Szkodry do Baru. Na całej jej długości było tak wąsko. Jednak wiadomo, najpiękniejsze widoki są właśnie na takich bardziej bocznych drogach, a nie autostradach. Umyj sobie rękę teraz. Bo Iwona znalazła sobie kolejnego nowego przyjaciela. Hał, hał. Siema, sztywniaku.
Siema, sztywniaku. Siema, sztywniaku.
No cześć. Czemu jesteś taka sztywna?
To los mnie tak pokarał. Ej, Damian.
Mały kotek.
Bo on pójdzie z nami, coś go przejedzie.
No nie, to idziemy. No faktycznie trzeba chronić zwierzątka. Ogólnie jest godzina 18 i chyba na dobrze ciepłem, bo jest chyba ze 35 jeszcze. Na telefonie pokazywało 33 plus na odczuwalne.
No jest.
Jakaś taka wilgotność jest, bo to nad morzem. Ło.
Dobra.
Ciężka sytuacja.
Jeszcze wali tu.
A o, rozrywa mi się skóra na klatce.
Dlaczego?
Aha, bo mam spaloną.
Nie rób tak.
Ała. Element sakralny musi być.
Prawie jak u nas. Kościół.
Co, kościół?
No, mógłby być w każdym polskim mieście taki kościół. Taki ciekawy.
Nowoczesny. Z wieżą zegarową. Ojejku, co to nam wyrosło na drodze?
Samotna palma. Pokaż, jakie tamte ładne są krzaczki. I palmy też są.
No, roślinność jest imponująca tutaj.
A zobacz, jak tam ładnie te góry wyglądają.
O. Góra. O, tam bloczek góra.
A tu są średniowieczne ruiny.
Baru.
Baru. Bar wzięty.
Trzeba dopowiedzieć o tym, że Bar to miejscowość, ogólnie Czarnogóra jest krajem, który jest bardzo mocno górzysty, tak? Tylko 5% powierzchni kraju nadaje się do...
Tak. Użytku pod rolnictwo, rolniczego. Tak? Można powiedzieć?
Tak.
Rolniczego użytku.
Tak. Bo reszta to góry i miasta.
Albo jakieś suchotniki.
Ruiny. I palmy. Zobaczymy, czy sztuczna. Zapukamy. Jak sztuczna, to ten.
Tak?
To odbije.
Palmy są sztuczne w środku? Nie, wow, ale twarda.
Nie no, drewno.
Ej, a palma ma tyle lat, co ten? Co liści?
O, to jest ciekawe pytanie.
Tu są tak jakby liście, że były kiedyś liście, nie?
No, i rośnie sobie w górę.
I do góry. Ale jaja.
To... A co to jest?
Nie jest palma kokosowa. Nie wiem.
No przecież kokosy to...
Co ty myślisz? Ja z Polski jestem. Tam jest zimno i palmy nie rosną.
Port. Tak. A co jest związane z tym portem?
To jest największy port w Czarnogórze?
Tak, i był kiedyś
I był kiedyś największym w Jugosławii portem.
jednym z najważniejszych.
A jednym z większych w Jugosławii.
No, ciekawe. A miejscowość ile tam? 17 tysięcy mieszkańców ma?
Tak, około 17 tysięcy ma.
To niewiele, nie?
To prawda.
Ale jak... O, patrzcie, coś znaleźliśmy nawet. Na czarno.
Jeden to na wakacjach. Andrzeja Dudę może wysłał.
Pod palmę.
Andrzej.
Ojejku.
Ojej. Jakie miłe rozczarowanie.
Plaża. O, przynajmniej się piach nie nasypił do butów.
Kamień kupa. No, no dobrze. To prawda. Gorzej dla tych, co tu leżą. I odciskają tyłeczki.
My już sobie poleżeliśmy tutaj.
No.
No to znaczy nie tutaj, w Albanii.
W Albanii piaseczek jest ładny, a tutaj...
Wystarczy na razie. A tutaj, o. Ciekawe, czy ciepła woda jest. Już kiedyś leżeliśmy na takiej kamienistej plaży.
Plaży.
Było to w Batumi.
Wydawało nam się, że gorzej być nie może. I nie.
Okazało się, że tutaj jest to samo. Jeszcze nad Tbilskim Morzem też były kamienie.
Tak, ale tam przemieszane z piaskiem. Tam nie były tak kamień, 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 kamień.
No. Także proszę wiedzieć, że w barze są kamienie.
Sobie to zanotować w razie chęci przyjazdu.
Ewentualnego all inclusive.
W Czarnogórze.
Niech ten inclusive ma w sobie też leżaki.
Leżaczki to minimum, no. I buty takie, żeby wygolały nóżki od stąpania po tym.
Trapery. <laughs>
Trapery nad morze.
Ile ludzi.
Ile kamieni. Ile tu ludzi.
Same kamiory. Czy chciałabyś leżeć na plaży o nazwie Topolica?
Polica?
Topolica.
Okolica? No czemu nieładnie? Nazwa każda inna.
Jak od Topielca.
<laughs> Ja myślałam, że ci się kojarzy ze Złotopolskimi, pamiętasz? Też było jakieś tak się nazywało. Mówię, co ty tu bredzisz jakieś?
Złotopolice się nazywa.
No właśnie, Złotopolice się nazywało. I mi się z tym bardziej skojarzyło niż z Topielcem jakimś.
A nie Topolice. <laughs> No plaża Topielec, no. Naturalna kolej rzeczy, nie? <laughs> Nie, na szczęście my się nie utopiliśmy. Dziękujemy.
Nie.
Jest dobre kozy na plażę. Luksusowo, no. Dobrze.
Moje pierwsze przeczytanie brzmiało inaczej niż moje kolejne.
No, przeczytaj to teraz.
Susani.
A jak była pierwsza nazwa jaka?
Susań nawet.
Siusiani. Czy kąpalibyście się na plaży albo myli się w wodzie przy plaży, która się nazywa Siusiani?
<laughs> Ładnie też. <laughs>
Siusiani. Bo dziękuję. Skorpio jugosławiański. A propos Jugosławii. Iwona wyczytała, że 0,25% ludzi, na Wikipedii to wyczytała, więc nie jest jakaś super potwierdzona informacja, ale może tak być. 0,25% ludzi uznaje się nadal za, w tym kraju właśnie w Czarnogórze, uznaje się nadal za Jugosłowian, czyli nie są Czarnogórcami, nie są, nie wiem, Serbami czy jakimkolwiek innym narodem bałkańskim, tylko uznają się za Jugosławian, czyli Spadkobierców, no.
W tym kraju. Ludzi urodzonych.
I wychowanych, i w wierze jugosławiańskiej, w sensie w takim życiu jugosławiańskim. To też jest ciekawe. No bo tyle lat minęło, a oni nadal...
Kraj się rozpadł, a oni się nie mogą z tym pogodzić.
No.
Jeśli tak jest rzeczywiście.
Ciekawe. Trzeba spotkać te właśnie, te 5 osób.
Musisz pytać. Dzień dobry. Dlaczego pan jakiejś narodowości?
Czy to pani jest tą jugosławianką?
Przeprowadzam referendum jakieś tutaj. Informacje potrzebuję. Jakie narodowość? Ale jak była taka opcja wpisać Jugosławię jako narodowość, to może ludzi dużo jakichś zrażonych jednym narodem, tudzież drugim lub niewychowanym w duchu i tradycji jakiegoś kraju mogło ze złości wpisać,
Tak, że oni się utożsamiają tylko z Jugosławią, a nie z jakąś Serbią czy Czarnogórą, czy Bośnią.
które tylko wojny prowadzą.
Nazwy ulic są pisane i w cyrylicy, i alfabetem łacińskim. Ulica Jowana Tomasewicza, Tomaszewicza.
W Czarnogórze nie ma cyrylicy, jest łacina.
Ale spójrz, jaki ci jest dziwny. Bardzo ładnie ze strony architekta. Zobaczył górę i zbudował budynek w kształcie góry.
<laughs>
Co zostało?
Bardzo, bardzo ładnie z jego strony, że zobaczył górę nawet. To było zdanie tygodnia, myślę.
Bariery architektoniczne. Świątynia prawosławna, zaraz do niej wejdziemy, może. Zobaczymy, bo jesteśmy w krótkich spodenkach.
Chłop. Ja mogę wejść. Chłop wsiada, zobacz. Autobus.
W tym kościele jest taka prawdziwa chrześcijanica, coś wchodzi. Nie jest głęboko, ale jest. Trafiliśmy na coś. Ciekawe co to. Ogólnie to jest pałac, a jednocześnie w sumie teraz jest muzeum, gdzie żył Mikołaj.
Mikołaj, Nikolaj.
Mikołaj. Całkiem ładny.
Wypasiony.
Tak, Czarnogóra miała króla. Tutaj tylko przebywał, a jego główna siedziba znajdowała się w Cetyni, gdzie dziś znajduje się siedziba prezydenta. Pozycja króla w Czarnogórze to bardzo ciekawy przypadek, gdyż w chwili obecnej istnieje pozycja księcia koronnego Czarnogóry, którym w chwili obecnej jest Mikołaj Michajlowicz, tytułujący się Mikołajem II. Ma obowiązki reprezentacyjne na arenie międzynarodowej, a w kraju dba o wsparcie kulturalne i gospodarcze.
Ten człowiek żył w oto tym okazałym pałacu z widokiem na morze i palmy.
<laughs>
To pójdzie do internetu, wiesz o tym.
O Boże, dramat. Będą tutaj prezentować to, jak kiedyś wykorzystywano len, ale także zachęcać do recyklingu i powrotu do tego materiału.
Dolno. Ogólnie bardzo fajny materiał. Mam jedną koszulę zieloną i jest super. Naprawdę schnie momentalnie len. Jednocześnie jest bardzo ciepły, więc nie jest najlepszy na takie gorące dni, ale właśnie schnie momentalnie, że jak się ją upierze, to jest już sucha. Ale dużo piwa, dużo lodówek z piwem. Także polecamy.
Oj. Sami mega wybór chipsów, które są, nazywają się chipsy i są bardzo dobre. Te chipsy nazywają się chipsy, naprawdę tak się nazywają.
Serbska sałatka. Dwa piwka. I ciemna Iwona. Co jesz?
Zupę rybną, ale nie smakuje mi.
Całe 2 euro kosztowało.
No.
To jest restauracja, w której jesteśmy, to jest numer 1 wśród najtańszych restauracji w barze i chyba nie jest. Jesteśmy jedyni.
Byli wcześniej ludzie, ale poszli sobie.
Ale poszli. Mają środki na komary jak u nas. Jest plaga. Plaga komarów, nie? Przegląd cen. Pesto Barilla. 3,50 euro. Oliwki. Nie, to ogórki. 2,39. Z Francji. Nie, to Francja to się nazywa sklep, przepraszam. <laughs> A to 2,39, 2,69. Co, Iwar?
Powiem ci, że oprócz w Niemczech to euro jest wszędzie drogo. Nie?
No, w Niemczech jest mega tanio. 6,11 za jakiś kurde sosik. Domowy ajwar, no porąbało. Dobra muza.
Wiesz, klasyczne?
Jakie chipsy bierzesz?
Solone. Te chips. O, to są dobre chips, naprawdę. Dobre chipsy to są.
Chipsy o nazwie chipsy.
Dokładnie, już mówiłam o nich dzisiaj.
No, ale to pokazuję teraz. Ile kosztują?
Tak drogo, powiem ci.
1,45 za paczkę XXL.
Tak?
No. A malutkie 55 kosztują.
No. To jaki bierzemy?
A jakby ktoś chciał kupić sobie
Niwę.
o, krem Nivea 75 ml, euro 71.